Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w siódmym odcinku z gry ContractVille. No i słuchajcie, musiałem zmienić grafikę na jakąś taką średnią z powodu, że strasznie lagowało. Podejrzewam, że to jest wina tych lamp, których teraz nie widzicie, a dopiero włączę te lepsze ustawienia, gdy będzie dzień. Albo będziemy po prostu działać na tych średnich. Dobra, proponuję pojechać po paliwo. Po tamtego malucha już nie opłaca mi się jechać, chyba że sprzedać. Ale dobra, nie mam nawet czym. Który ty byś chciał te paliwo? I gdzie ty masz możliwość tankowania, gościu? Czy to jest to? Nie. Gdzie mogę zatankować ten samochód? Widzi ktoś ten jakiś tutaj? Ty no ja nie widzę. No to nie wiem, weźmy ten. Ja nie widzę. Jak to się tankuje? Halo, Mietek. <laughs> I weź teraz to tutaj odgadnij. Czy to jest elektryczny? To jest chyba elektryczny. Ty no co jest? Ja mogę ten samochód naładować, Mietek. Słuchajcie, ja nie wiem, jak ten samochód mogę zatankować. Jak go mogę zatankować? Słuchajcie, widzi ktoś go? Do tankowania? Ty no ja zaraz będę, nie wiem, szukał czegoś, no ja nie, no błagam was. <laughs> Kupiłem samochód, którym nie wiem, gdzie zatankować, słuchajcie. Wie ktoś? Kurde, teraz jest odcinek. Dupa Jasia. Nie otrzymam odpowiedzi. Eżeż ty chłopie. No weź to zatankuj, no. No ja nie mogę, no. No jaki koszmar. Czy to jest to? Nie wiem. Nie. I myślicie, że ja mam to odgadnąć, tak? Czy to jest to paliwo? Trzymajmy kciuki, że tak. Diesla czy ten drugi? Chyba diesla. Zobaczymy.
Czekaj. Daj mi wysiąść, przecież ja muszę klapkę zamknąć. Już jest paliwo, tak, to jest diesel, muszę zapamiętać. Uch, udało się. Dobra, musimy się obciąć. Ale dlaczego ja? Zmiana fryzury, ale ja nie chcę. Muszę? O, nie muszę. No dobra, naciśnij ten. Dokończ rozdział. Co my tutaj dalej mamy? Kup nowy pojazd, kupiliśmy. Już mamy to zrobione. Wymień schody. Musimy wymienić schody, musimy uderzyć pęknięcie na ścianie i wyburzyć ścianę. Dobra. Jakie tutaj zadania są? To już mamy. To teraz to dekoruj. Josia. Wymiana schodów, dobra, możemy to zrobić. Proszę jechać. Ja mam jechać tam, tak? Czy można zmienić kamerę? Chyba pod C. Nie, nie. Czekaj. Pod V. No czekaj, no weź się zdecyduj, gościu. Dobrze, że to nie ma kontroli prędkości. <laughs> Nie ma kierunkowskazów, naprawdę? Uch ty. Uch ty. Ty, no nie ma kierunkowskazów. <laughs> Ja już użyłem przycisku wyjścia samochodu. Pod E w większości grach można właśnie kierunkowskaz włączyć. Na przykład na Robloxie albo na jakimś innym tytule gry. No i teraz ja mam zaparkować tyłem. Zobaczmy, co tu trzeba zrobić. Wiecie co? Nie, ja pojadę do sklepu kupić. Ja nie będę tutaj. Tylko do jakiego? Czekaj. No z elektroniką raczej nie. Ja bym pojechał może do sklepu z narzędziami. No, zaznacz.
Bo na pewno coś będzie trzeba kupić. Dobra, 5 minut nagrania, już kurde nie wiem, jak wejść do samochodu, czy tam natankować samochód. Ty no super. A, poczekaj, poczekaj. Dobra. Oj, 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 sorry. Do 60 się maksymalnie jedzie, ale to wiecie. Uch. Utknął nie ja, tylko samochód. Wstecz. Ej, coś było takiego, że można było. Uż ty, synu. O nie, co ja mam zrobić teraz tym samochodem? No kurza twarz. Co ja mam zrobić? <laughs> Jest problem z samochodem. Czekajcie, bo muszę sprawdzić. Może w internecie będzie. Słuchajcie, udało mi się. Wiecie, jak ja to zrobiłem? Wystarczyło siedzieć w samochodzie, kliknąć teleport i teleport tnie mnie w samochodzie. Dobra. Czyli już wiem, jak to działa. Na przyszłość. Wy też. To teraz może już ostrożnie jedziemy, co? Żeby tam nie wjechać znowu te barierki. Ty, ale proszę wyłączyć silnik. Przecież będzie mi tam paliwo schodziło. Dzień dobry, czy ja potrzebuję coś? Tak, potrzebuję schody. Mogą być te schody i paczka płytek. Płytki marmurowanych to będą te. <laughs> Marmurowanych, co to tam? Dobra, mogą być te. Sztuk jedna. Kup koszyk, kup wszystko, kup za gotówkę, kup, jestem gotowy. Proszę tutaj mi normalnie nie śpiewać. Włóż to do samochodu. I to sobie podzielimy na kilka odcinków ten dom, bo wiadomo, w jednym odcinku się to nie uda robić. Teraz pójdziemy tu. Dzień dobry, czy coś potrzeba? No na pewno coś. O, przepraszam. <laughs> Sofa potrzebna jest, to możemy kupić taką. Potrzebny jest fotel, jedna sztuka, więc możemy kupić taką. Biurko możemy kupić taką. Krzesło możemy kupić takie, dla przykładu. Kabina prysznicowa taką. Stół obiadowy możemy kupić takie. Krzesła 4 sztuki, a mogą być nawet takiego rodzaju.
Luksusu 2, no to co ja zrobiłem? To usuń to. To miało być jedna sztuka. Już zaliczone? Zaliczone. Duża szafa, jedna sztuka, może być taka. Pojedyncze łóżko może być takie. Kupmy wszystko. Tak, jestem pewny siebie. I teraz trzeba do samochodu włożyć to wszystko. Przepraszam za lagi, z góry mówię. Ty, no idzie te. O, tu są. Proszę jechać. No dobra, wracamy. Słuchajcie, ja tak bardzo pilnuję tego czasu, tak jak powiedziałem to w poprzednim odcinku. Tak bardzo pilnuję czasu. Mam na 15, na 11:50, a ja wychodzę 11:20, mam jeszcze 24 minuty. To ten odcinek będzie już ostatnim odcinkiem, którym dzisiaj nagram. Znaczy teraz nagram, dopiero nagram później. Czekaj, gdzie ja przyjechałem? Do sklepu tego, to ja nie potrzebuję. Ja potrzebuję jechać tam. Dobra, jesteśmy przygotowani. Otwórzmy drzwi. Oj, sorry. Żeby tutaj móc mieć dostęp wszędzie. No kurde. Weź mnie tutaj, opanuj się. Nie, te z tyłu są niepotrzebne raczej. To weź trochę cofnij się. Dobra, nie pipaj, bo ja wiem, że drzwi są otwarte. Co to jest? Podwójna sofa. Dobra, najpierw z shiftem tu wszystko przerzucimy.
Wszystko? Tak. Dobra, przejdźmy się i zobaczmy, co trzeba zrobić w każdym z pomieszczeniach. Tu nic nie trzeba. Tu również nic nie trzeba. Tu? Co to jest? Jakaś taka dziwna półka z takimi ala pajęczynami. Dobra, wynieś meble. To sobie posprzątają. <laughs> Aha, bo tu nie ma wyjścia. No to już będziemy od razu wsadzać do samochodu. Przydałoby się jakieś tu wejście normalne, a nie tej... O, masz. Ech, tu nic nie trzeba. Tu jeszcze te, tak? Mogę dwa na raz. Dobra. No widzicie, tutaj jakość jest trudna do zobaczenia, więc ja tutaj mogę trochę tak ciut, ciut tutaj powiększyć. Żeby tutaj ta jakość była w miarę lepsza, tylko ja się boję właśnie, że będzie tak lagować. Uch, ty synu. To tak miało nie być. <laughs> Dobra, zobaczmy. Tu mamy teraz postawić meble, czyli stół. Gdzie ten stół jest? Tu jest stół. Przecież ja komputer mam dobry. O co się rozchodzi, to ja nie wiem. Tu postawmy stół. Co sobie oni sami poradzą. Nie, dobra, trzeba to zmniejszyć, słuchajcie, przepraszam. Że takie rzeczy, które robię właśnie, ale tu trzeba zmniejszyć. To zobaczmy wysoki. Ciut gorzej, ale dobra, może być. Gdzie to jest? Teraz miało być krzesło, tak? Rozpakuj. Jeszcze trzy takie krzesła. Nie muszę wziąć przedmiotów wyżej. Czemu to w ogóle nie skacze? Trzy. Posprzątajcie sobie sami te, prawda, nie? Nie mam czasu na takie. No dobra, no, macie szczęście, że jestem taki dobry dzisiaj. Proszę bardzo. Ty, ale proszę mi tam wejść.
Macie wszystko, co było na podłodze. Jeszcze chyba jedno krzesło było. Tu. Dobra, tu mamy wszystko dostępne, zrobione. Tu nic nie trzeba. Tu trzeba posprzątać. I to na pewno, już widzę. Jeszcze tu, tu, tu i tu i wyrzuć. To tu musimy wymienić telewizor jeszcze. Tu jeszcze są śmietki. Zebraliśmy wszystkie śmietki. Dobra, możemy tu o. W ten sposób ogarnąć. I teraz ja bym może gdzieś tam wrzucił koło samochodu, bo ja bym chciał sprzedać te worki. I żebym tylko nie wyrzucił do kontenera. Niestety to jest pod... Kurde, dotknęło, ale się na szczęście nie wrzuciło. No dobra. W porządku. Co my tutaj dalej mamy zrobić? Bo tu już żeśmy wszystko zrobili. Tu. Podwójna sofa. Aha, to my mamy umieścić. To to jest to. Proszę bardzo. Meble TV. Nie widzę. Tu są jeszcze coś. Tu jest jeszcze coś. Halo, Mietek. Tu jest fotel. To tu ma być ten fotel? Tak, a co to jest? Kup meble. Meble. Jakieś meble muszę tu umieścić. To nie meble, to nie meble, to też nie, to nie meble. Dobra, weźmy to, spróbujmy. Wątpię. To będzie trzeba akurat tu umieścić. Jak nie można? Można, tylko nie chce ci się, gościu. Nie, to nie o to chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Ale myślę, że to się dowiemy w kolejnym odcinku, chyba że to chodzi o to. No nie, no przecież to mamy. Mamy wynieść i kup... Aha, mamy kupić telewizor, dobra, przepraszam.
Tutaj coś trzeba zrobić? Tak, wymienić kabinę. Mamy położyć te płytki oraz nową kabinę. No dobra. Przepraszam. Przepraszam. To było tu. Wybórz. Pum. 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 Hopsia się. To już chyba wszystko je możemy spróbować wyłożyć. Uff, zwariuję. Rozpakuj i połóż. Czy to wisiało? Nie wiem. I mamy jeszcze tam kabinę, tak? Ogarnąć. Kabina jest gdzieś... Tu jest. Przepraszam. To znaczy to były te efekty dźwiękowe tutaj w tej grze. Kabina, kabina. Dobra, łazienka pod stuwa. 73, tu mamy jeszcze telewizor kupić. Tu mamy teraz tak, wynieść meble. No nie, no tego to już nie będę podnosił tego. Tu już sobie sam poradzi ten mieszkaniec tego domu. Na pewno nie. Nie, nie, nie. Nie ma opcji takiej. Ja nie mam czasu. Proszę mi to podnieść. Tu nie ma żadnych okien, nie? Znaczy są. To weź mi to otwórz. Kurde, ja nie wiedziałem, że to można otwierać. Tu są te schody, tak? To trzeba tu wymienić. No dobra. Nie, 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 nie. I tralala. I tu mam umieścić jeszcze te meble.
Biuro do nauki. Proszę bardzo. Takie nowiutkie biurko będziesz sobie miał, synu. Będziesz miał w nowym miejscu, bo mi się nie chce sprzątać. Jak coś, to możesz sobie sam przestawić. No, sense, sense, no. Czekaj. To bym tobie przeniósł. Tu może być w tym bałaganie. Albo tu. Ja też takie bym chciał do domu. Orzesz to. <laughs> Fontanna dekoracja to się nazywa. Ktoś ewidentnie przesadził. Ja bym też chciał taką fontannę w domu. Czy to jest w ogóle możliwe? Nie wiem. I się nie pytajcie mnie. A jak będę wiedział, to wam odpowiem. Tu już mamy gotowe. Nie, nie chcę zakończyć misji, bo jeszcze muszę schody wymienić i łóżko gdzieś. Gdzie to łóżko? Chyba gdzieś tam u góry. To weźmy najpierw te schody. Czekajcie. Dobra, to idzie na sprzedaż. Znaczy w sensie wiecie gdzie. To idzie się tam. Dawaj, na sprzedaż, no. I teraz mamy chyba tam jeszcze posprzątać. A co to jest? Szafa, właśnie, jeszcze szafę trzeba ogarnąć. To chyba gdzieś u góry. To najpierw ogarniemy to. Tu. Tu trzeba szafę wymienić. Dobra, to już pomieszczenie gotowe całościowo. Tutaj. Tutaj jest łazienka, tu nic nie trzeba. Tu. Tu też nic nie ma. Jeszcze piwnica, pokój dzienny, bo tam telewizor, tu jest łazienka, to nic. I tu jeszcze trzeba ogarnąć łóżko. Łóżko jest tu. Kurde, nie wiem, czy trochę nie za dużo. <laughs> Nie, idealne. Proszę bardzo, mistrz. Klasa światowa. Co my tutaj jeszcze mamy ogarnąć? No, piwnicę, czyli... A to już wszystko, tylko jeszcze ten telewizor. Użyć. Czyli tak, tu meble, musimy kupić telewizor. I tu mamy jeszcze zebrać śmieci oraz brud wyczyścić. To jeszcze w tym odcinku szybko zrobimy, słuchajcie. Tak przedłużę trochę. 40 minut. Powinien się wyrobić, aczkolwiek nie wiem.
Bo ja miałem 20 powieść, tak? Czyli 30 minut. Dobra, już będę kończył w międzyczasie. Ile tam jeszcze? O matko, nie, dobra, to już zrobię w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz, jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.